Dzień dobry. Dziś witam Państwa z Arboretum w Wojsławicach, które słynie z bogatego zbioru rododendronów i kolekcji liliowców, która jest największa w Polsce. Te kwitnące wzgórza koniecznie trzeba zobaczyć. A ponadto podpowiemy, w jaki sposób przygotować podwyższoną grządkę i wyściółkować teren pod roślinami zgodnie z założeniami permakultury. Elżbieta Smolińska, zapraszam do Ogrodu bez tajemnic. Arboretum w Wojsławicach znajduje się na Dolnym Śląsku, około pięćdziesiąt kilometrów od Wrocławia. W ogrodzie jest co zwiedzać, gdyż na obszarze sześćdziesięciu dwóch hektarów znajduje się aż osiem tysięcy roślin. W maju ogród zdobią różaneczniki, natomiast w lipcu na nasłonecznionych wzgórzach można podziwiać łany kwitnących liliowców. Rośliny te potrafią wprowadzić w zachwyt i zdumienie. Stanowią bardzo szeroką grupę zarówno pod względem barwy, jak i budowy kwiatów. Ponadto są mało wymagające, utrzymają się w każdym przydomowym ogrodzie.
W naszej kolekcji znajduje się ponad dwa tysiące odmian. W dwa tysiące jedenastym roku dostaliśmy status kolekcji narodowej i nasza kolekcja składa się z odmian miniaturowych, odmian polskich, na przykład wielkim hodowcą znanym na świecie był jezuita warszawski, brat Stefan Franczak, który wyhodował i zarejestrował ponad dziewięćdziesiąt pięć odmian. Mamy również podział na liliowce pełnokwiatowe, liliowce pachnące, liliowce tak zwane pajęcze. Odmiany pajęcze charakteryzują się długimi, wąskimi płatkami. Tutaj widzimy właśnie barwy są takie jasne, jaskrawe, żółte. Tu na przykład mamy z oczkiem takim ciemnym, tak, purpurowym. I niektóre odmiany właśnie te pajęcze mają jeszcze zwinięte płatki. Zwijają się tak w tak, tak, pod spód.
Pod, pod spód się im zawijają. Mhm. I one się charakteryzują też takimi długimi e, pąkami. Tym się odróżniają od pozostałych.
Dokładnie. Jeżeli mamy u siebie w ogrodzie kupioną odmianę pajęczą, możemy już po pąkach określić, będziemy wiedzieć, że są to odmiany pajęcze, ponieważ te pąki są dłuższe od tych zwykłych odmian.
Liliowce zdobią rabaty od lat. Każdy pamięta je w ogrodzie babci. Charakteryzują się bardzo długim kwitnieniem, choć pojedynczy kwiat na roślinie utrzymuje się niedługo.
Jak długo kwitną te rośliny?
Co ciekawe, pojedynczy kwiat utrzymuje się na roślinie tylko szesnaście godzin. Nazywane są właśnie kwiatami jednego dnia. Ale na każdej roślinie, na każdej bylinie znajduje się więcej pąków, przez to te kwitnienie jest dłuższe.
I jeśli tak odpowiednio dobierzemy odmianami na rabacie te liliowce, to jak długo mogą zdobić nasz ogród?
Możemy się cieszyć już pierwszymi odmianami, tymi wcześniejszymi w czerwcu, a później stopniowo aż do sierpnia będą nam rozkwitały kolejne odmiany.
Spacer pomiędzy rabatami liliowców robi wrażenie. Znaleźć tu można kwiaty lejkowate, dzwonkowate, ośmiu- i dwunastopłatkowe, małe do trzech centymetrów i duże, dorastające nawet do dwudziestu centymetrów średnicy. Kolorystyka tych roślin również jest bardzo szeroka. Występują kwiaty jednobarwne, od kremowych przez żółte, pomarańczowe, różowe, krwisto-czerwone do ciemnopurpurowych oraz dwubarwne, posiadające ciemne oczka bądź jasne prążki i obwódki. Rośliny te możemy podzielić również ze względu na wysokość.
Ze względu na wysokość możemy podzielić albo na niskie, takie baby, odmiana dwadzieścia centymetrów, albo na odmiany wysokie, a nawet bardzo wysokie, dorastające nawet do, do dwóch metrów, co jest ciekawe.
Mhm.
Te wysokie odmiany znane są z ogrodów naszych babci, gdzie dominował liliowiec, tak, ten rdzawy, pomarańczowy albo żółty.
Pomarańczowy, taki, tak. Mhm.
Co ciekawe, właśnie od liliowca żółtego, tego cytrynowego i rdzawego oraz tam inną, innych gatunków i odmian, mhm. były one jakby materiałem wyjściowym do, do tych odmian.
Dzięki pracy hodowcom powstały nowe odmiany, a między innymi te, które tutaj mamy w ręku, o pokarbowanych płatkach kwiatu.
Dokładnie. Nie dosyć, że właśnie mają taki karbowany, ciekawy brzeg.
Mhm. To jeszcze, jeszcze ten brzeg jest tylko obwódka taka żółta właśnie.
Tak, tak, żółta, bo mamy całą skalę barw.
Mhm. Mhm.
Od prawie że białych, tutaj jak pani ma, poprzez tutaj oczko ciemne, prawie że czarne.
Tak.
Co ciekawe, nie ma odmian jeszcze niebieskich.
Cały czas pracują nad tym.
Tak, tak, prace hodowlane właśnie dążą do tego, żeby wyhodować liliowce o kwiatach niebieskich. Co prawda spotyka już się, że tak jak tu widzimy na przykład to oczko jest takie delikatnie niebieskie, ale to jeszcze nie jest ta barwa.
Tak, tutaj mamy też w innych odcieniach te o tych pokarbowanych e, kwiatkach. E, ciemny, taki bordowy.
Dokładnie, tutaj taki bardzo ciemny, bordowy. Tutaj mamy poprzez czerwony z taką białym Kreseczką, paseczek też bardzo ciekawe, tutaj środek żółty.
Paseczkiem, tak. Obecnie na świecie występuje około siedemdziesiąt dwa tysiące odmian liliowców, które zostały stworzone zaledwie z dwudziestu gatunków i odmian. Jednak nie jest to ostateczna liczba. Dzięki dalszym pracom hodowców co roku powstają kolejne niesamowite odmiany. Oprócz ozdobnych kwiatów o szerokim wachlarzu barw, liliowce posiadają także ciekawe ciemnozielone liście, które zdobią ogród od wczesnej wiosny. Już w marcu widoczne są ich dwudziestocentymetrowe młode, jasnozielone części nadziemne. Warto wspomnieć, że pojawiły się odmiany o szczególnie dekoracyjnych, dwubarwnych liściach. Tu mamy przykład e, odmiany o takich dwubarwnych liściach.
Dokładnie, to jest odmiana taka bardzo ciekawa, variegata, która
Mhm.
bardzo ładnie się prezentuje w naszych ogrodach, nie tylko jak jest kwiat, ale również kiedy nie mamy tych kwiatów, przed kwitnieniem czy po kwitnieniu, jest bardzo dekoracyjna, dlatego zalecam sadzić tą odmianę, bo mamy przez cały sezon wegetacyjny ozdobę w ogrodzie.
Mhm. Od lat liliowce cieszą się dużą popularnością, przede wszystkim ze względu na ich małe wymagania i łatwą uprawę. Posadzone raz w ogrodzie, pozostaną w nim na lata. Rośliny dobrze rosną w każdej glebie, od piaszczystej po gliniastą. Warto je sadzić w okolicach zbiorników wodnych, gdyż lubią wilgotne podłoże. Ze względu na zdolność magazynowania wody w bulwach sprawdzą się także na nasłonecznionych i suchych rabatach.
Liliowce nie są wymagającymi roślinami. Tak się śmiejemy, że to są rośliny dla inteligentnych leni, że trzeba wiedzieć kiedy, w jakiej porze zrobić, odchwaścić teren. Wtedy bardzo ładnie rosną. Są, jest, są to byliny długowieczne, które nadają się na każdą glebę.
Hmm. Jeśli liliowce kwitną mniej okazale, wiosną warto je dokarmić nawozami wieloskładnikowymi o zrównoważonych proporcjach azotu, fosforu i potasu. Roślin lepiej nie nawozić obornikiem, gdyż zawarte w nim duże ilości azotu mogą spowodować gnicie bulw i niższą odporność na mróz.
Pierwszym zabiegiem, który przeprowadzamy wczesną wiosną, już jak śniegi stopnieją, jest usuwanie starych liści.
Mhm. Ścinamy je przy ziemi.
Tak, ścinamy czy wyrywamy, pozostawiamy suche liście na okres zimy. Rośliny te nie przemarzają, ale zostawiamy im o taką osłonę, barierę w postaci tych starych, suchych liści. Kolejnym zabiegiem są opryski przeciw chorobom, interwencyjne opryski przeciwko chorobom grzybowym czy wirusowym. Po przekwitnięciu usuwamy kwiatostany, by nie dopuścić do zawiązywania się nasion, ponieważ nie prowadzimy tu prac hodowlanych. A wiadomo, zostawiając nasiona, osłabiamy tą roślinę.
Co trzy lub cztery lata wskazane jest odmłodzenie kęp poprzez ich podział, co stwarza doskonałą okazję do powiększenia liczby posiadanych roślin. Liliowce najlepiej dzielić późnym latem, w sierpniu i wrześniu, a w zależności od odmiany sadzić w rozstawie od trzydziestu do sześćdziesięciu centymetrów.
Pamiętajmy, aby po posadzeniu skrócić liście. Rośliny najlepiej sadzić w większych grupach, wówczas wyglądają efektowniej. Obecnie liliowce zdobią nie tylko ogrodowe rabaty. Mniejsze, miniaturowe odmiany doskonale sprawdzą się także w skrzyniach balkonowych. Więcej ciekawostek na temat uprawy i pielęgnacji tych roślin, a także niespotykanych odmian, które znajdują się w Arboretum w Wojsławicach, znajdą Państwo w lipcowym numerze Magnolii w artykule pod tytułem Święto liliowców. Zapraszam do lektury. Rośliny w warzywniku mogą być uprawiane w różny sposób. Najczęściej staramy się, aby były to uprawy ekologiczne. Ciekawe pomysły w tym zakresie podpowiada permakultura, gałąź projektowania, która opiera się na ekologicznych rozwiązaniach zbliżonych do procesów zachodzących w naturalnych ekosystemach. Przykładem tego typu rozwiązań są podwyższone grządki. Jak je zbudować i jakie są ich zalety?
Technik jest wiele w permakulturze, ale podstawową, tak jak mówiliśmy, że jeżeli będziemy naśladować procesy, jakie zachodzą w przyrodzie, to będziemy patrzeć, w jaki sposób gleba jest stworzona właśnie w przyrodzie. I jeżeli zaobserwujemy, że na przykład rosną drzewa, liście spadają z drzewa na ziemię i przez odpowiedni okres czasu są rozkładane i w ten sposób z roku na rok tworzy się warstwa gleby, my będziemy starać się naśladować ten system właśnie poprzez system ściółkowania, kompostowania i budowania gleby od dołu do góry. I możemy tutaj wykorzystać wiele sposobów robienia takich grządek.
Zaletą wzniesionych grządek jest szybszy wzrost roślin wiosną. Zachodzące we wnętrzu rabaty procesy rozkładu materii organicznej przez miliony pożytecznych mikroorganizmów wydzielają ciepło. Ponadto grządka szybciej się nagrzewa od promieni słonecznych. Dlatego można na niej dużo wcześniej wysiać niektóre warzywa. Nie wymaga ona również przekopywania. Wystarczy rozgarnąć ściółkę i wysiać nasiona. Wykonanie takiej grządki nie jest trudne, wymaga jednak zebrania dużej ilości materiału.
W zależności właściwie od tego, jaki materiał mamy dostępny, albo też w zależności w jakim miejscu się znajdujemy, ale tutaj akurat użyjemy takiego sposobu, że na skoszoną lekko trawę narzuciliśmy odrobinę gnoju, a ten gnój zwabi nam tutaj dżdżownice. One przyjdą, zwabią, przyjdą w to miejsce, spulchnią nam od razu glebę. Też spowodują, że ta darń i te korzenie roślin wcześniej rosnących zostaną rozłożone przez te dżdżownice, jak również oczywiście warstwa gnoju. To, to spowoduje bardzo żyzną warstwę kompostu, tak zwany wermikompost. I na to narzucimy kartony.
Mhm. Dobrze, czyli kolejna warstwa kartony na ten, na ten obornik.
Tak, możesz mi pomóc nawet.
Tak, tak.
A czemu służą te kartony?
Kartony mm, spowodują to, że wygłuszą nam te chwasty wszystkie, zabiorą im oczywiście tlen i światło, także ta trawa z tych korzeni nie będzie odrastać, zostanie zduszona i rozłożona. Jak również celuloza, która, w której karton jest dość bogaty, naszym dżdżownicom posłuży za budowanie jajeczek. I w ten sposób one będą mogły tutaj lepiej się rozmnażać i będziemy <laughs> budować kolonie dżdżownic.
I następna warstwa po tych kartonach.
Następną warstwę to użyjemy patyki, takie lekko już przerobione.
Czym to przykrywamy w dalszej kolejności?
Przysypiemy to warstwą obornika.
Obornik, który jest bogaty w azot, wpłynie na szybsze rozłożenie gałęzi. I teraz co, przysypujemy ziemią?
Jeszcze nie, jeszcze ja tutaj dosypię taki dressing trochę.
Jeszcze nie. Mhm. Mhm.
Mam tu przygotowane,
Aha, ścięte jakieś chwasty zerwane.
tak, zestaw zieleniny i to, to są odpowiednie chwasty.
Mhm.
My w permakulturze nazywamy je akumulatorami dynamicznymi. To jest pewna rodzina roślin, które mają taką zdolność, że poprzez swój system korzeniowy wyciągają odpowiednie wartości mineralne z gleby, składniki odżywcze. I w zależności od rośliny jedne mają taką zdolność akumulowania fosforu, inne więcej potasu, inne więcej miedzi. I te mikro, makroelementy są esencjonalne dla rozwoju naszych roślin. I tutaj mamy,
Mhm. Jakie właśnie tu są rośliny?
no tutaj mamy bardzo dość popularne i każdy praktycznie je zna.
Babkę.
Mamy babkę, tak, mamy tutaj wykę, krwawnik, pokrzywę, żywokost, lebiodę.
Mhm.
To są bardzo popularne chwasty, a jedne z najbardziej bogatych w wartości odżywcze.
Dobrze, to teraz przysypmy tymi zielonymi roślinami.
Tak, taki dressing.
W dalszej kolejności grządkę obsypujemy warstwą ziemi ogrodowej i kompostu. Pamiętajmy, aby jej nie ugniatać. W permakulturze bardzo ważne jest odpowiednie wyściółkowanie grządki. I pozostało nam ściółkowanie.
Tak, zaściółkujemy to sobie. Tutaj mamy kostkę taką siana. Ściółka ma kilka funkcji, które pełni. Podstawową jest, y, okrywamy glebę po to, żeby chwasty nam nie przerastały. Druga rzecz jest taka, że y, nie będzie występować erozja gleby. Słońce nie będzie nam wypalać y, gleby, wysuszać jej, tylko utrzymywać w niej wilgotność. Dzięki temu też nie będziemy musieli tak często podlewać naszej grządki. Oraz tak jak w naturze, warstwa za warstwą biomasa się gromadzi i rozkłada się, budując żyzność gleby.
Ciekawym pomysłem na wyściółkowanie powierzchni pod drzewami i krzewami jest zastosowanie tektury.
Każde drzewko możemy ściółkować, żeby ograniczyć wzrost chwastów dookoła niego, żebyśmy nie musieli tak dużo plewić. Jeden ze sposobów, jaki ja się nauczyłem, to jest taki, że na początek troszeczkę dookoła drzewka rozkładam obornika. Przykrywamy to później kartonami. Ważne jest w tym, żeby pamiętać, żeby zostawić tutaj wolne przy pniu, bo jeżeli tutaj wilgoć zacznie nam się zbierać, to możemy uszkodzić pień, może nam się zbierać, zacząć gnić albo choroby grzybowe. I następną czynnością po prostu przykrywamy, ściółkujemy taki karton. W tym przypadku to jest skoszona trawa. Zawiera ona tutaj też dużo chwastów.
Tego typu ściółka doskonale utrzyma wilgoć pod rośliną. Jeśli planujemy posadzić w warzywniku ziemniaki, może warto zastosować metodę proponowaną przez pana Roberta. Okazuje się, że z jednej rośliny możemy uzyskać nawet trzy cztery razy więcej bulw niż w tradycyjnej uprawie, która zajmuje dużo więcej miejsca.
Tu mamy ciekawy sposób poprowadzenia ziemniaka. Na czym to polega?
Tak, jest to dość ciekawy system maksymalizacji jakby i wykorzystania przestrzeni. To możemy sobie zrobić taką wieżę ziemniaczaną. To się tak nazywa. Najpierw sadzimy ziemniaki w takiej jednej części obręczy. Ja tu je zrobiłem akurat z beczki. Mam drugą obręcz, nakładam sobie. Tak, i teraz zasypujemy to ziemią. Później znowu nam ziemniak troszkę podrośnie, pójdzie do słońca. Założymy następną obręcz. Znowu obsypiemy ziemią i we wszystkich tych miejscach, gdzie łodyga styka się z warstwą ziemi, tam ziemniak wypuści nam korzenie, a na tych korzeniach zacznie produkować ziemniaki. I w ten sposób z takiej jednej rośliny możemy zmaksymalizować i mieć do trzech czterech razy więcej ziemniaków niż normalnie.
Zgodnie z założeniami permakultury wszystkie rabaty i grządki warto otoczyć kamieniami.
Tutaj mamy dość taki klimat chłodny. Znajdujemy się na Pogórzu Izerskim i na przykład w ogródku, jeżeli rozłożymy na nasze grządki, obłożymy kamieniami, to one będą magazynowały ciepło i w chwili, kiedy na przykład y, przyjdzie taki dzień, że mamy przymrozek, to tak naprawdę dzięki nagrzewaniu się tych kamieni nasze rośliny będą ochronione przynajmniej przez jakiś czas. Tak samo wcześniej, wczesną wiosną, przy pierwszych promieniach słońca to się zaczyna nagrzewać i możemy dużo wcześniej sadzić. Także dzięki kamieniom możemy przedłużyć proces wegetacji.
Permakultura jest szeroką dziedziną, obejmującą nie tylko ekologiczne projektowanie. Poszukuje ona również nietypowych rozwiązań w budownictwie i technice. Przykładem może być ciekawa suszarka do owoców, grzybów i ziół.
Tu mamy ciekawe urządzenie, które służy między innymi do suszenia owoców.
Tak, to właśnie kolejna taka zabawka permakulturowa.
Mhm.
Jedno z zasad permakulturowych mówi: wyłapuj, przechowywuj energię. Tutaj podstawowym elementem jest tak zwany kolektor słoneczny. I, i to jest ciekawe, że wykorzystaliśmy tutaj materiał odpadowy, czyli puszki po napojach.
Z czego on jest zbudowany? Mhm.
One zostały połączone ze sobą, pomalowane farbą czarną, tablicową, która jeszcze bardziej przyciąga promienie słoneczne.
Tak, jeszcze ta szyba dodatkowo.
I jeszcze szyba chroni tak naprawdę, nie wystudza nam tego, chroni przed wiatrem i to powoduje, że możemy wytworzyć w tym urządzeniu temperaturę sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni nawet.
Nawet sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni.
I zastosowanie takiego urządzenia jest wielorakie.
Mhm.
W tym momencie będziemy sobie suszyć nasze warzywa i owoce, a tak naprawdę możemy to wykorzystać do dogrzewania naszych budynków.
Mhm.
Rozwiązania proponowane przez permakulturę często bywają zaskakujące. Okazuje się, że proste i współgrające z naturą pomysły mogą być bardzo przydatne w przydomowych warzywnikach. Na kolejne premierowe odcinki Ogrodu bez tajemnic zapraszam Państwa po wakacjach. Do zobaczenia we wrześniu.